Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu. Tym razem krótko postaram się poruszyć temat, który wyciekł w ostatnich dniach, a mianowicie pojawiły się doniesienia, które sugerują, że w przypadku kolejnej generacji konsol, czyli po debiucie PlayStation pięć oraz Xbox Series X, najprawdopodobniej możemy doświadczyć wyższych cen gier, to znaczy prawdopodobnie wzrośnie cena sugerowana z pięćdziesięciu dziewięciu dolarów do sześćdziesięciu dziewięciu dolarów. No i jeszcze otwartym pozostaje to, czy będzie to dotyczyć wszystkich tytułów, czy też wybrane pozycje będą w takiej cenie sugerowanej się ukazywać. No pamiętajmy o tym, że właściwie od PlayStation trzy oraz Xboxa trzysta sześćdziesiąt ceny sugerowane gier zamykały się mniej więcej na poziomie pięćdziesięciu dziewięciu dolarów i właściwie przez wiele ostatnich lat no trwaliśmy w tym pułapie. No teraz widzimy, że prawdopodobnie będą próby podwyższenia tych cen. No i szczerze mówiąc, już jakiś czas temu nagrywałem podobny materiał, gdzie przewrotnie starałem się odpowiedzieć na pytanie, czy przypadkiem ceny gier właśnie nie są zbyt niskie, biorąc pod uwagę, jak wiele zmieniło się w ostatnich latach. No i teraz biorąc pod uwagę to, że temat powraca, że jesteśmy bliżej tego, co przewidywałem, no postaram, postaram się ten temat odświeżyć, no i zadać też Wam pytanie, czy Waszym zdaniem ewentualna podwyżka jest uzasadniona, no i czy decydowalibyście się w takim przypadku na zakupy gier w, po premierze. Natomiast jeszcze wracając do samego początku, no trzeba pamiętać o tym, że właśnie ceny sugerowane gier od dłuższego czasu wynosiły pięćdziesiąt dziewięć dolarów. Oczywiście były tytuły, które ukazywały się w niższych cenach. No, mam, miejmy tutaj w pamięci chociażby różnego rodzaju remastery, remake'i, chociażby trylogia Crasha Bandicoota, Spyro, która ukazywała się mniej więcej w Polsce za około sto czterdzieści dziewięć złotych, gdzie nowości, gdzie takie tytuły wysokobudżetowe, cena sugerowana w przeliczeniu na złotówki najczęściej wynosiła około dwieście czterdzieści dziewięć złotych. No oczywiście mówimy o cenie sugerowanej, co oznacza, że chociażby wybrane sieci sprzedaży mogły oferować grę tak naprawdę taniej na premierę, natomiast takie ceny sugerowane z reguły obowiązywały. No i podwyżka o te dziesięć dolarów prawdopodobnie oznaczałaby, że w Polsce oglądalibyśmy ceny na poziomie na przykład dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych podczas premiery. No i pytanie, czy to nie jest zbyt wysoki pułap, jak na przykład na nasze polskie realia. No bardzo mnie ciekawi, jak wy na to patrzycie. Natomiast pamiętajmy też o tym, jakie jest tło tych podwyżek, bo wiele osób zapomina o tym, że przez ostatnie lata no tak naprawdę koszty produkcji gier wysokobudżetowych no wzrosły diametralnie. Często się mówi, że to są kilkunasto, kilkunastokrotne wzrosty kosztów, kilku do kilkunastokrotnych wzrostów kosztów, gdzie tak naprawdę jeszcze w latach, powiedzmy, końcówce lat dziewięćdziesiątych, początek tego milenium, jeszcze w epoce chociażby PlayStation jeden, często nad jedną grą pracowało kilka, kilkanaście osób, a kilkadziesiąt to już był duży team. Natomiast tym razem, tym, w, tym, w tych czasach tak naprawdę nad blockbusterami w rodzaju chociażby Cyberpunka, czy też, nie wiem, Grand Theft Auto chociażby pracuje często kilkaset osób. No i tak naprawdę proces produkcyjny trwa grube kilka lat, więc koszty produkcji oczywiście są dużo, dużo wyższe niż dawniej. No i oczywiście można powiedzieć, że dystrybutorzy, czy też wydawcy właściwie bardziej, rekompensują sobie to w ten sposób, że przez ostatnie lata też nasze medium, nasze hobby bardzo się, bym powiedział, upowszechniło. To nie jest już tak niszowe hobby, jak jeszcze było w latach dziewięćdziesiątych, a stało się właściwie zainteresowaniem masowym, można powiedzieć, że sprzedaż gier no też kilkukrotnie wzrosła. No nie oszukujmy się, dawniej jeszcze w latach chociażby końcówce lat dziewięćdziesiątych sprzedaż na poziomie kilkuset tysięcy egzemplarzy, czy nawet miliona, no to była mega sprzedaż, a kilka milionów egzemplarzy to już jakby doświadczały najlepsze tytuły na rynku. Natomiast tym razem w tych czasach właściwie czasami dociera do nas informacja taka, że chociażby sprzedaż jakiegoś większego tytułu, no weźmy chociażby słynny przykład Tomb Raiderów, gdzie sprzedaż na poziomie na przykład pięciu tysięcy egzemplarzy no była niezbyt satysfakcjonująca dla korporacji, no więc widać wyraźnie, jak bardzo oczekiwania wzrosły. No oczywi-, oczywiście oczekiwania wzrosły w związku z tym, że właśnie ceny gier pozostały na podobnym poziomie, a koszty produkcji są dużo, dużo wyższe niż dawniej. No i właśnie, czy w związku z tym wszystkim, czy ta podwyżka byłaby ewentualnie uzasadniona i czy moglibyśmy znaleźć dla niej uzasadnienie? No ja powiem tak, jednym z pierwszych tytułów, o którym mówi się, że tego typu podwyżki mógłby doświadczyć, jest, co ciekawe, seria N B A dwa K, czyli słynna seria gier sportowych, która tak naprawdę ukazuje się co roku. No, podobnie ukazuje się chociażby FIFA, no i bierz, weźmy pod uwagę, że tak naprawdę w tych tytułach, no mimo wszystko, no nie ma diametralnych zmian co roku, co więksi, co więksi pesymiści mogliby powiedzieć, że tak naprawdę tytuły te mogłyby ukazywać się właściwie w formie aktualizacji do poprzednich edycji, chociażby cyfrowo, no i powinny być za nie pobierane dużo mniejsze pieniądze, bo tak naprawdę nie zmienia się tutaj diametralnie bardzo dużo rzeczy co roku. No i ja się w tym, z, z tym w jakimś sensie zgadzam, to znaczy jestem w stanie usprawiedliwić tą podwyżkę, o której mówimy, dla największych blockbusterów, dla gier typu triple A, dla takiego tytułu chociażby jak Cyberpunk, jak nie wiem, potencjalnie Wiedźmin cztery, jak Grand Theft Auto chociażby nowe, czy Red Dead Redemption, nad którymi pracuje kilkaset osób, często przez wiele lat, w crunchu, w różnych bólach różnego rodzaju. No i tutaj y, jestem w stanie sobie usprawiedliwić tego typu podwyżkę, natomiast moim zdaniem niespecjalnie jesteśmy w stanie sobie usprawiedliwić tego typu podwyżkę chociażby, nie wiem, dla nowej odsłony serii FIFA, dla innych gier sportowych, które tak naprawdę ukazują się co roku, a mogłyby ukazywać się właściwie w formie łatek do poprzednich edycji. Także moje zdanie jest takie, że najfajniej byłoby, gdybyśmy co prawda ewentualnie mogli zaakceptować taką podwyżkę, ale tylko dla tych największych tytułów wysokobudżetowych. No a fajnie byłoby, gdyby na rynku jednak pozostała ta różnorodność. To znaczy, jeśli ukazywałyby się jakieś remastery, remake'i, czy też jakieś tytuły, które, w których twórcy nie są, nie muszą poświęcać aż takich zasobów chociażby na tworzenie, wymyślanie pomysłów od zera, na tworzenie nowych poziomów, fabuły i tak dalej. Tego typu tytuły powinny mimo wszystko debiutować taniej na rynku. Natomiast jeśli, choć to samo zresztą moim zdaniem, jeśli chodzi właśnie o te coroczne serie gier sportowych. Natomiast jeśli mamy tytuł, na który powstaje powiedzmy kilka ładnych lat, który jest mega hitem, blockbusterem, mega dużą grą, która, która wystarcza nam na kilkadziesiąt godzin, no moim zdaniem w takim przypadku tego typu podwyżka jakoś byłaby tam uzasadniona i byłbym w stanie ja osobiście ją przełknąć. No ciekawi mnie, co wy myślicie na ten temat, czy waszym zdaniem tego typu podwyżki właśnie są uzasadnione, czy jednak no, dla was na przykład wydanie trzysta złotych na premierę nowego tytułu to jednak jest za dużo i absolutnie tego typu pułapu cenowego byście nie zaakceptowali. Dajcie znać w komentarzach, natomiast to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.